Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu w poniedziałek. Czas na podsumowanie dzisiejszego dnia. Tradycyjnie rozpoczniemy nasze spotkanie od przekroju informacji, które w dniu dzisiejszym dla Ciebie przygotowałem, a w dalszej części zobaczymy, co ciekawego w tym momencie dzieje się na topowych rynkach zagranicznych oraz jak wyglądała dzisiejsza sesja na GPW. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zapraszam do pozostania, kliknięcia dzwoneczka, subskrypcji, tak aby YouTube informował Cię o każdym kolejnym nowym nagraniu. A jak masz jakieś swoje przemyślenia na temat obecnej sytuacji w Europie, na świecie, też poszczególnych rynków, to zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie masz okazję podzielić się swoją opinią. I nie przedłużając już, lecimy od pierwszych informacji. Dodam tylko, że wleciały dzisiaj oczywiście dodatkowe nagrania w przeglądzie sektorowym portfelu krypto, jak i również portfelu dywidendowym. Ogromne zwolnienia w Google. Pracę straci 12 tysięcy osób. Google rozpoczął redukcję zatrudnienia. Pracę straci około 12 tysięcy osób. Szef amerykańskiego konglomeratu podkreślił, że dynamiczny rozwój firmy miał miejsce w innej rzeczywistości gospodarczej niż ta, z którą mamy do czynienia dzisiaj. Na ten moment nie wiadomo, w jakim stopniu zwolnienia dotkną pracowników w Polsce. Oddziały banków niczym kafejki internetowe. Coraz więcej holenderskich banków zamyka fizyczne oddziały, informuje portal RTL. Jeszcze na początku tego stulecia w Holandii istniało ponad 6 tysięcy oddziałów banków, a obecnie jest ich około 420, to spadek o 93%. Były premier i kandydat na prezydenta Czech. Nie wysłałbym wojsk na pomoc Polsce. Kandydat na prezydenta Czech Andrzej Babisz, pytany w debacie w niedzielę wieczorem, czy w przypadku ataku na Polskę lub państwa bałtyckie wysłałby na pomoc czeskich żołnierzy. Stwierdził, że z pewnością nie. Jego konkurent, emerytowany generał, przypomniał o zobowiązaniu do kolektywnej obrony państw NATO. No jestem ciekawy, co sądzisz o tej wypowiedzi, daj znać w komentarzu. Estonia wydali ambasadora Federacji Rosyjskiej. Estonia zdecydowała w poniedziałek o wydaleniu ambasadora Rosji. Kilka godzin wcześniej MSZ Rosji poinformowało o wydaleniu ambasadora Estonii. Estonia chce zbudować schrony przeciwlotnicze dla połowy społeczeństwa. Do 2034 roku na terenie Estonii mają powstać schrony dla ludności mogące pomieścić około 730 tysięcy osób, podało radio R. Iran przygotowuje środki odwetowe, jeśli Unia Europejska zdecyduje się umieścić irański Korpus Strażników Rewolucji Islamskiej na swojej czarnej liście. O co wnioskuje Parlament Europejski, ostrzegł w niedzielę szef irańskiej dyplomacji. Biden z najniższym poparciem od rozpoczęcia rządów.
Poparcie amerykańskiej opinii publicznej dla prezydenta USA Joe Bidena wynosi 40%, co jest wynikiem zbliżonym do najniższego poziomu aprobaty dla jego polityki od początku objęcia urzędu w styczniu 2021 roku, wynika z sondażu przeprowadzonego przez Ipsos. Jak przypomina Reuters, w grudniu 2022 roku poparcie dla Bidena było niższe o 1 punkt procentowy. Najniższy poziom zadowolenia z polityki prezydenta odnotowano w maju i czerwcu 2022 roku, gdy wyniósł on 36%. Biden rozpoczął 2023 rok podniesiony na duchu przez nieoczekiwanie dobre wyniki demokratów w wyborach do kongresu z listopada. Spadała również inflacja w USA, a republikanie zdawali się być w chaosie po tym, jak kilka dni zajęło im wybranie przewodniczącego Izby Reprezentantów. Jednak najnowsze wyniki sondaży sugerują, że czynniki te nie mogły znacząco zmienić odbioru przez opinię publiczną prezydenta, który przygotowuje się do walki o reelekcję w 2024 roku, ocenia w czwartek Reuters. Większość Chorwatów uważa, że przyjęcie euro zwiększy inflację. Ankieta przeprowadzona przez Komisję Europejską w Chorwacji, kiedy euro całkowicie zastąpiło już kunę, pokazuje, że znaczna większość obywateli tego kraju uważa, iż przejście na euro przebiegło sprawnie. Jednocześnie 62% Chorwatów jest zdania, że euro zwiększy inflację, poinformowała Komisja Europejska. Financial Times. Brazylia i Argentyna planują stworzenie wspólnej waluty. Rządy Brazylii i Argentyny ogłoszą w nadchodzącym tygodniu rozpoczęcie prac przygotowawczych nad wspólną walutą, podał w niedzielę brytyjski Financial Times. Nowa waluta, którą Brazylia proponuje nazwać Sur, południe, miałaby ożywić regionalny handel i zmniejszyć zależność od dolara amerykańskiego. Warto przypomnieć, agencja Reutera przypomina, że politycy obu krajów omawiali ten pomysł już w 2019 roku, ale spotkali się wówczas z oporem ze strony Banku Centralnego Brazylii. Polski dług publiczny liczony według metodologii ESA 2010 na koniec trzeciego kwartału 2022 roku wyniósł 50,3% PKB wobec 51,5% PKB w drugim kwartale 2022 roku i wobec 55,9% PKB w trzecim kwartale 2021 roku, podał Eurostat. Pracownicy Mercedesa otrzymali rekordowe premie, nawet 7300 euro, czyli ponad 34 tysiące złotych premii otrzymali pracownicy Mercedesa. Było to możliwe dzięki działającemu w firmie programowi udziału załogi w zyskach firmy. Wysokość tegorocznych bonusów przewyższyła limit, który obowiązywał do tej pory. I tutaj warto przypomnieć, że program udziału w zyskach pracowników Mercedesa funkcjonuje od 1997 roku. Dzięki niemu w ubiegłym roku na konta uprawnionych członków załogi wpłynęły premie w wysokości 6000 euro.
Produkcja przemysłowa przyprawia o lekki zawrót głowy. Grudzień przyniósł dalsze hamowanie aktywności przemysłu w Polsce. Ekonomiści zwracają uwagę na dobrą kondycję przetwórstwa i działów eksportowych. Wartość produkcji sprzedanej przemysłu była w grudniu o 1% wyższa niż rok wcześniej, podał Główny Urząd Statystyczny. Dynamika okazała się niższa niż przed miesiącem 4,5% po rewizji z 6,8% i od oczekiwań analityków 1,4%. Sprzedaż detaliczna realnie już prawie nie rośnie. Grudniowa sprzedaż detaliczna okazała się już tylko minimalnie wyższa niż przed rokiem, co było rezultatem wyraźnie słabszym od oczekiwań większości ekonomistów. Konsumenci zwiększali wydatki jedynie na dobra podstawowe. Sprzedaż detaliczna w cenach bieżących, czyli nominalnie w grudniu 2022 roku była o 15,5% wyższa niż w roku wcześniej, poinformował Główny Urząd Statystyczny. Ekonomiści liczyli na wzrost o 17,8% rok do roku. Jest więc to wynik wyraźnie słabszy od rynkowego konsensusu. W okresie styczeń-grudzień 2022 roku sprzedaż w ujęciu nominalnym zwiększyła się o 19,9% rok do roku. Deweloperzy odpuszczają nowe budowy. Mieszkaniówka z ogromnym spadkiem w 2022 roku. W 2022 roku ruch na budowach mieszkań i domów był o ponad 30% niższy niż w 2021 roku, wynika z danych Głównego Urzędu Statystycznego. Choć punktem odniesienia jest rekordowy 2021 rok, to nowych budów prowadzonych przez deweloperów i tak było najmniej od 5 lat. Rozpoczęte budowy mieszkań i domów. W 2022 roku w Polsce rozpoczęto budowę 197 435 mieszkań. Po raz pierwszy od 2017 roku liczba ta nie przekroczyła 200 tysięcy. Zdecydowanie mocniejszy zjazd względem 2021 roku zanotowali deweloperzy, którzy rozpoczęli pracę nad budową 115 285 tysięcy mieszkań. Jest to spadek o ponad 30% rok do roku. Był to najgorszy wynik od 2017 roku, włącznie z 2020 roku, gdy mieliśmy do czynienia z zastojem spowodowanym wybuchem pandemii szkodnika. W ciągu ostatnich 12 miesięcy zdecydowanie mniej chętnie nowe budowy rozpoczynali także inwestorzy indywidualni. Ich udziałem było 82 150 nowych budów domów jednorodzinnych, najmniej od 2015 roku i jednocześnie o 22,5% mniej niż w 2021 roku. Jak wynika z szacunków GUS, na koniec grudnia 2022 roku w budowie pozostawało 833 tysiące lokali mieszkalnych, o około 37 tysięcy mniej, jest to spadek minus 4,4% niż na koniec 2021 roku. Pozwolenia na budowę. Nieco lepiej wyglądają wyniki dotyczące liczby pozwoleń na budowę. Polskie urzędy w 2022 roku wydały ich łącznie 291 393. Deweloperzy uzyskali ponad 201 330 takich dokumentów. Jest to spadek o 4,8% rok do roku. Z kolei inwestorzy prywatni uzyskali pozwolenia uprawniające do budowy 90 063 domów, minus 27,2%.
Prawie 50% Polaków chce obniżenia wieku emerytalnego. 44,8% ankietowanych uważa, że wiek emerytalny należałoby w Polsce obniżyć. 32,4% jest za tym, żeby wiek emerytalny został podniesiony, wynika z sondażu IBRiS dla Radia Z. Z sondażu wynika też, że ponad 20% popiera pozostawienie wieku emerytalnego na obecnym poziomie, czyli 65 lat dla mężczyzn i 60 lat dla kobiet. A ponad 2% ankietowanych nie ma w tej sprawie zdania. W sondażu IBRiS zapytał też Polaków, co sądzą o pomyśle, by wiek emerytalny kobiet i mężczyzn został zrównany i wynosił 65 lat. Takie rozwiązanie popiera 35,2% ankietowanych, a 42,6% jest przeciw. KGHM z certyfikatem dla projektu małego reaktora modułowego. Decyzja amerykańskiego regulatora to przełomowy moment, który przybliża nas do realizacji własnych planów dotyczących atomu, stwierdził prezes KGHM, odnosząc się do wydania certyfikatu dla projektu małego reaktora modułowego przez amerykańską Komisję Dozoru Jądrowego. KGHM chce sprzedawać złoto klientom indywidualnym. Prezes KGHM poinformował w niedzielę, że spółka pracuje nad umożliwieniem sprzedaży złota indywidualnym inwestorom. Chodzi o uruchomienie produkcji małych sztabek, co wymaga odpowiedniego parku maszynowego i kanałów dystrybucji, wyjaśnił. I zobaczmy, jakie nastroje panują w tym momencie na globalnych rynkach. Widzimy, że indeks strachu i chciwości pokazuje nam poziom 64 i mamy chciwość. Jeżeli chodzi o rynki światowe, dzisiaj większość państw azjatyckich miała wolne, no to zobaczmy, co się dzieje w tym momencie, jeżeli chodzi o pozostałe. Południowa Afryka wyprzedaje, Australia również podzielona, w krajach europejskich również mamy podział, Brazylia, jak widzimy, w delikatnej zieleni, czy też Meksyk. Jeżeli chodzi o S&P 500, to widzimy, że Stany, wiemy, że sezon wynikowy tam się rozkręca, mamy dosyć ciekawą zieloną sesję, przynajmniej na razie, bo sesja cały czas trwa. Tesla odbija 4 ponad procent, Google 1 ponad procent, Meta 1,8, Netflix rośnie cały czas 3% do góry, już w tym momencie Nvidia 4,7. No to zerknijmy, jak wyglądają te topowe indeksy. Bo tutaj widzimy, że ropa piorunująco pnie się do góry, już zbliża się wielkimi krokami do 89 dolarów za baryłkę. Niemiecki DAX w zatrzymaniu 15 tysięcy punktów. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, mamy rakietę pionową do góry, 11 827 punktów. S&P 500 rakieta do góry, ponad 4000 punktów. Dow Jones do góry, 33 650 punktów. Jeżeli chodzi o Russella, też mamy rakietę do góry, 1885 punktów. Popatrzmy, jak reagują metale. Srebro mocno w dół, 23 dolary 13 centów za uncję. Złoto w delikatnym zatrzymaniu, ale też już na delikatnym minusie, 1923 dolary za uncję. Popatrzmy, jak radzi sobie złoty. Jak widzimy, frank tanieje 4,69, funcik tanieje 5,35, euro na zatrzymaniu 4,70 i dolar w zatrzymaniu 4,32. Jeżeli chodzi o euro, dolara, tutaj mamy delikatny plusik 1,08. To popatrzmy na kolejny istotny rynek, czyli rynek krypto.
Tutaj widzimy poziom neutralny, jeżeli chodzi o indeks strachu i chciwości. Dzisiaj może na moim drugim kanale podrzucę update tego, co dzieje się na Bitcoinie, a cały update wleci oczywiście w portfelu krypto, tam Cię zapraszam. Jeżeli chodzi o zachowanie topowej dziesiątki, Bitcoin w zatrzymaniu 22 876 dolarów kosztuje sztuka, 11 setnych na plusie, Ethereum cofa o 1%, 1623 dolary za sztukę. Jeżeli chodzi o XRP w topowej dziesiątce, tutaj mamy największy wzrost 3%. Największe skrajności, to widzimy, że jakiś pierwszy projekt rośnie o 116%, BTS 19%, Lido DAO 14%, 10 Axie, a największe korekty w dniu dzisiejszym dopadły Optimism 5%, Helium 4,69 czy Terra 4,63. Zapraszam i zachęcam do aktywności na karcie społeczność. Tutaj pojawiła się nowa ankieta, oczywiście pod wpływem tych informacji, które widzieliśmy przed chwilą. Prawie 50% Polaków chce obniżenia wieku emerytalnego, a Ty jak uważasz? Mamy jak na razie 74 oddane głosy. Pozostawienie wieku emerytalnego na obecnym poziomie 35% głosujących, obniżyć wiek emerytalny 27%, podnieść wiek emerytalny 26%, a ma to gdzieś 12%. Pod spodem wakacje kredytowe cieszą się popularnością. Jak oceniasz to rozwiązanie? 758 oddanych głosów, pozytywnie 30%, negatywnie 39%, ma to gdzieś 17% i nie skorzystałem 14%. I pozostałe oczywiście pytania znajdziesz pod spodem, a my teraz w tym momencie przejdźmy do podsumowania tego, co wydarzyło się dzisiaj na GPW. Skoro taka euforyczna wręcz zieleń w Stanach, no to zobaczmy, czy odbiło się i rozlało się to po GPW. Jeżeli chodzi o pierwsze zestawienie, WIG Ukraina, tutaj widzimy, mamy 3,27 na Cool Energy, a Starta KSG Agro delikatny plusik, najmocniej traci Owostar 4,29 czy Agroton 3,34. Liderem obrotu jest Kernel 637 tysięcy. Na spółkach energetycznych Tauron dzisiaj zyskuje 5,53, ML System 3,41, traci Kogeneracja 1,94. Na spółkach dywidendowych skromniutko, jak widzimy, cofa Owostar 4,2, LiveChat 2,3, 1% ABPL, delikatnie na małym obrocie Black zyskuje 1,89%. Na spółkach gamingowych Polyslash zyskuje 21%, Movie Games 15, 10, Noobs to są największe odbicia, a największe spadki dotykają m.in. Road 8,74, CFG 8% czy PB Games 6,81. Liderem obrotu jest CD Projekt w 34 miliony, 7800 TS Games, Huge 6400 i powyżej dwóch baniek mamy Bluebera, CI Games bańka 800 i Playway bańka 500. Sam indeks 1,85 na plusie, 17 708 punktów na zamknięciu. Na bankach też zieleń, ING odbija 2,6, Santander 2%, tracą tylko trzy banki, jest to Santander, mBank oraz Millennium. Millennium najmocniej 2,37. Liderzy obrotu jest to PKO 168 milionów, 134 PKO BP, a WIG Banki zyskuje 88% na zamknięciu i widzimy, że kurs to 6979 punktów. Jeżeli chodzi o OZE, ML System 3,4 na plusie, MT Energia 3,26, a 2,82 ONDE. Liderzy spadku jest to dzisiaj PGW Grupa 5,5%, czy Zeneris 4,67, a liderem obrotu jest ONDE 3,200, 1,5 miliona Unimot oraz Zepak i Sanex Bańka 100. Wracamy i zobaczmy, co ciekawego dzieje się na indeksach, bo dzisiaj mamy zieleń. MS Bas prowadzi 3%, Energetyka 2,86, a górnictwo 2,53 i dzisiaj górnictwo, z tego co pamiętam, na sektorowym oglądaliśmy. Jak Cię to interesuje, to tam znajdziesz najczęstsze materiały, które publikuję odnośnie poszczególnych indeksów, sektorów i oczywiście spółek, które ich współtworzą. WIG20 dzisiaj zyskuje 1,63 na zamknięciu, 1923 punkty, ładna sesja. SWIG 80 zyskuje 93 na zamknięciu, 19 298 punktów i mWIG 40 zyskuje 78 setnych, 4390 punktów. Najmocniej tracącym w dniu dzisiejszym indeksem są oczywiście shorty, bo mamy piękną zieleń i spożywka 24 setne na minusie. I zresztą chyba spożywkę nawet mamy jutro na sektorowy, tak więc też zapraszam. Jeżeli chodzi o WIG20, liderem wzrostów jest JSW 4,22, Allegro 3,95 czy PGE 2,89, a liderem spadku jest mBank 67 setnych na minusie. Liderzy obrotu jest to PKO SA 168 Banik, 134 PKO BP, Orlen 123 i Setka na KGH. Popatrzmy na średnie spółki z mWIG 40 i tutaj widzimy, że największe wzrosty jest to Tauron 5,50, Develia 4% w dół, do góry, w dół Asbis 6,5%, Millennium 2,37. Liderem obrotu jest w dniu dzisiejszym Asbis 19,5 miliona, 16 900 Bogdanka. No i popatrzmy, co się dzieje na sWIG 80. Tutaj widzimy, że największe wzrosty jest to CI Games 7%, Rafako 6,86%, a liderzy spadku to Vigo 3,43, liderem obrotu jest Shoper 5,200. No New Connectie popatrzmy, co się dzieje. Widzimy, że największe wzrosty to Polyslash 21%, Nextbike 14, 13, Apanet, a z drugiej strony najmocniej w dniu dzisiejszym tracą jakie spółki? Popatrzmy, co się dzieje z drugiej strony i tutaj widzimy, że Yellow traci aż 17,5%, potem Matcom 13, Xmit 11. Największe obroty, zobaczmy, czy mamy spółki, które przekroczyły dzisiaj bańkę w obrocie na małym parkiecie, czy też nie i widzimy, że mamy dwie, Bloober 2800 i bańka 500 MP. Jeżeli chodzi o spółki z indeksu szerokiego, czyli WIG, popatrzmy, tutaj mamy Movie Games, który rośnie o 15%, Otlog 12, 11, Satis, czyli Popema 11. Największe spadki za to notuje w dniu dzisiejszym, tak jak widzimy, Nanogrupa 7,41 czy Asbis 6,5%. Liderem obrotu w dniu dzisiejszym, jak widzimy, jest PKO SA 168 milionów, 134 PKO BP i spółki spoza. Wysoko mamy Bogdankę, jak widzę, również Asbis. Patrzmy na indeksy na zakończenie. Tutaj widzimy, że konsolidacja na WIG-u trwa w najlepsze. Doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, co stanowi opór, a co jest kluczowym wsparciem, które zostało ostatnio obronione, czyli 60 tysięcy punktów. No i zobaczymy, czy tą górną granicę uda im się w końcu przebić. Jak Ameryka pozwoli, to być może tak. WIG20 w tym momencie również zbliża się do górnych ograniczeń tego range'a, tak więc też sytuacja bardzo ciekawa. Trzymajmy kciuki, bo być może w końcu dostaniemy szansę obserwować, jak WIG20 będzie chciał sobie poradzić z poziomem bardzo psychologicznym 2000 punktów. Jeżeli chodzi o sWIG 80, tutaj mamy piękne wyłamanie z tego range'a, tak więc mamy kontynuację wzrostów, tak więc 19,5 tysiąca czeka, jak nic nie pokrzyżuje planów. I oczywiście na zakończenie mWIG 40 też mamy zachowanie struktury szerokiego range'a, mamy przetestowanie poziomu 4300 nawet z nadbiciem, ale jak widzimy zamknięcie powyżej, tak więc tutaj struktura nam się bardzo ładna tworzy i zbliżamy się po raz kolejny do tego, żeby testować kolejne poziomy, w tym oczywiście kluczowy będzie dla nas 4,5 tysiąca. Ja pozdrawiam, zapraszam na mój drugi kanał, w szczególności jak dotrwałeś do końca, to na pewno interesujesz się rynkami. Dzisiaj postaram się wrzucić update tego, co dzieje się aktualnie na Bitcoinie, bo w sobotę nie miałem już czasu, żeby tutaj zupdate'ować sytuację, tak więc tam to nagranie się pojawi. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, hej.